U nas, więc na pewno będziecie mogli jeszcze zająć pierwsze miejsce. To nic straconego, na pewno. Ze sceny w tym momencie schodzi drużyna, która zajęła pierwsze miejsce ze swoimi upominkami, które ufundowała firma Maspex, a już teraz powoli, powoli wkraczają na scenę zwycięzcy drugiego miejsca. Zaproszę Was tutaj do mnie. Czy drugie miejsce tutaj się już zebrało? Kochani, zanim nagrody, to ja z Wami muszę wywiad przeprowadzić. Jak się czujecie po zajęciu drugiego miejsca?
Źle.
Źle, ale dlaczego? Czy drugie miejsce nie jest fajnym miejscem? Fajnym. A czy będziecie brali udział jeszcze w innych zawodach?
Tak!
No właśnie, to o to chodziło, o to, żeby nie stracić zapału, więc dla Was nagrody za drugie miejsce w tym momencie właśnie rozdaję. A ja tymczasem do tego tłumu, bo chyba inaczej nie mogę powiedzieć, który się zebrał tutaj na naszym wadowickim placu. Informacja dla Was, drodzy Państwo, a przede wszystkim drogie dzieci, to co się dzisiaj tutaj odbywa, to Klub Bezpiecznego Puchatka z okazji Dnia Dziecka, które dzisiaj obchodzimy. Postanowiliśmy się tutaj pojawić, postanowiliśmy przeprowadzić dla Państwa szereg najróżniejszych atrakcji. Mówię dla Państwa, a chodzi mi tak naprawdę o dzieci, bo to dzisiaj Wasze święto, drogie dzieci. Mamy dla Was szereg atrakcji. W tym momencie właśnie skończyło się przeciąganie liny i ze sceny schodzą zwycięzcy z nagrodami, ale ja Was uspokajam, ponieważ nagród konkursów będzie dzisiaj u nas co niemiara. Będziemy mieli dla Was najróżniejsze zawody sportowe, będą też quizy dotyczące wiedzy, którą będziecie mogli zdobywać w namiocie bezpieczeństwa. Tam odbywają się kursy pierwszej pomocy dla najmłodszych. Ja radzę ze skupieniem słuchać tego, o czym mówią ratownicy w tym właśnie namiocie, ponieważ tam tę wiedzę, którą zdobędziecie, będziecie mogli wykorzystać na scenie podczas quizu, w którym również będą nagrody. Ale to, co jest, kochani, ważne, to to, że Klub Bezpiecznego Puchatka jest po to, abyście mogli dowiedzieć się jak najwięcej, jak najwięcej o bezpieczeństwie. A to, co
Jak jest wypadek i jest zakleszczony samochód, nie można otworzyć drzwi, nie można tam się dostać, to takim właśnie sprzętem rozcinają, dokładnie tak, strażacy rozcinają karoserię samochodu po to, żeby móc wydostać poszkodowanych.
Nie wiem. To jest woda, to nie jest lina. To jest wąż taki, rozwija i na szybko.
Przymierzają w międzyczasie hełmy strażackie.
Tak, zajdą.
Pan strażak opowiedział nam co nieco o sprzęcie, który posiada.
Okej, słuchajcie, mamy wszystkie sprawy organizacyjne jakby w tej chwili załatwione. Jedna ważna zasada. Jak będziecie odpowiadali na pytania, bo ja na przykład zadam jakieś pytanie, to słuchajcie, to nie jest szkoła, więc nie musicie się zgłaszać, tylko jak znacie odpowiedź, to po prostu kto wie, to głośno krzyczy. Okej, słuchajcie, zaczniemy to szkolenie z pierwszej pomocy. Nie wiem, czy ten mikrofon dobrze słychać. Słychać czy nie? Słychać, dobrze. Chyba ściszyli, bo ja się darłem strasznie. Okej, słuchajcie. Zebraliśmy się tutaj wszyscy po to, żeby się nauczyć udzielania pierwszej pomocy. Ale sprawa jest teraz taka, że w ogóle co to jest ta pierwsza pomoc? Bo każdy przyszedł, aha, i ciekawe po co tutaj siedzi, nie? Okej, kto mi powie, co to jest ta pierwsza pomoc i udzielanie pierwszej pomocy? Padła odpowiedź ratowanie, padła odpowiedź przyklejanie plastra. A czy udzielanie pierwszej pomocy jest również wezwanie karetki na przykład pogotowia? I to jest bardzo dobra odpowiedź. I właśnie tego się również nauczymy. Słuchajcie, czyli mniej więcej wiemy, co to jest udzielanie pomocy pierwszej. Jeśli na przykład taki Puchatek, ten nasz gapa, o którym tak mówię, bo to jest taka gapa, i jechał na rowerze i słuchajcie, jechał na głowie bez czego? Jechał na rowerze bez czego na głowie? Nie miał kasku na głowie. Co mógłby mieć jeszcze założone jeżdżąc na rowerze? Ochraniacze? Może mieć. I kask. Słuchajcie, jak on się przewrócił, no to co mógł sobie zrobić na głowie na przykład? Mógł sobie rozbić tą głowę, zranić ją. Tak jest, wpadają nawet takie już trudne sytuacje, ale słuchajcie,